Dorota Wellman jest polską dziennikarką, prezenterką, a także producentką programów telewizyjnych oraz radiowych. Widzowie najbardziej mogą ją kojarzyć z roli prowadzącej telewizji śniadaniowej w T V N. I Wellman przez wiele lat gnieździła się w bloku na warszawskim Ursynowie. Prezenterka po wielu latach zainwestowała pieniądze i kupiła duży dom. Celebrytka nie opowiada, co dzieje się w jej domu i jak wygląda jego wnętrze. W mediach próżno szukać takich zdjęć. Wiele gwiazd decyduje się na wyprowadzkę z Warszawy, aby zachować większą anonimowość i cieszyć się swobodą z dala od ulicznego zgiełku. Dorota Wellman również postanowiła uciec ze stolicy. Czyżby miała dość Ursynowa? Portale plotkarskie ustaliły, że prezenterka przeprowadziła się do dzielnicy z willami w podwarszawskiej Nowej Iwicznej, która sąsiaduje z Piasecznem. Dorota Wellman ma do pracy niecałe piętnaście kilometrów. Ponadto Nowa Iwiczna jest dobrze skomunikowana z Warszawą. Tak więc dziennikarka nie musi narzekać na czasochłonne dojazdy. Dorota Wellman zdecydowała się na założenie paneli fotowoltaicznych w swoim domu. Nagranie z montażu trafiło na YouTube. Dzięki niemu możemy zobaczyć, że dziennikarka mieszka w ładnej, zaludnionej okolicy, jednak dalekiej od zgiełku. Wiadomo także, że prezenterka samodzielnie dba o swoją willę. Mimo natłoku obowiązków nie zatrudniła nikogo do sprzątania, sama gotuję, pior, sprzątam. Jeżdżę na szmacie. W bałaganie nie potrafię odpocząć. Wkładam w mój dom dużo pracy i serca. Prowadzę dość chaotyczny tryb życia, więc do odpoczynku potrzebny mi jest porządek. Lubię mieć zadbany, posprzątany dom. Prezenterka T V N u do niedawna mieszkała w domu z mężem Krzysztofem i synem Jakubem. Jak na gospodynię przystało, Dorota Wellman samodzielnie przygotowywała posiłki, unikając śmieciowego jedzenia. W dwa tysiące szesnastym roku syn dziennikarki wyprowadził się z rodzinnego azylu. Mówiono, że Dorota Wellman bardzo przeżyła wyprowadzkę jedynaka. Czytaj także, Krzysztof Skórzyński nagle opuścił Dzień Dobry T V N. Drzyzga płakała. Nowy teledysk Sabriny Carpenter wywołał skandal. Oburzony biskup komentuje Beata Kozidrak w niespodziewanym duecie. Gdzie jest twoje miejsce?